Elo, elo, trzy dwa zero z tej strony Mati Sob. To jest kolejny i to jest druga część czwartego odcinka z The Witness. I standardowo zabawa się zaczyna od nowa. Okej? Okay? To łatwo mi poszło. To będzie chyba tak. Nie. A jak? Aha, bo to jest niżej. Okej. No jak to nie? Czemu zdechło? O, tak, to jest ta winda tam. O, jak fajnie. Dobra, jest tak. Nie to. A tak. Jak ja mam to rozwiązać? Nie wiem. Zgaduj zgadula. No więc zgaduj zgadula zaczyna się od nowa. Nie. Zgaduj zgadula. No. Znowu zdechło. A może to jest jakoś do góry? Coś tutaj. Ej no, to jest tak. Nie. Kurde, no nie. No jak to jest? Bo jest tutaj. O. Jest, udało się. Pierwszy poszedł. I teraz tutaj jakoś... Jak to zrobić? To chyba nie działa. Nie działa. Działa, da, dałoby się to zrobić, ale nie wiem jak.
Jak zwykle. Pod jakim kątem na to patrzeć? Trzeba, ja nie wiem. No jak? No i spartoliłem. Będzie trzecia część odcinka czwartego prawdopodobnie.